Witajcie roślinne świry. Po ostatnim filmie na temat osłonek i doniczek dostałam mnóstwo komentarzy, mnóstwo sugestii, jakie są jeszcze e, osłonki i co mogę dobrać do tego, co mam. Więc nie mogło być inaczej. Oto odcinek drugi. Kupiłam z waszego polecenia naprawdę bardzo dużo osłonek i też nie z waszego polecenia, bo przez przypadek byłam w nie w Pepco Deals. Deals. I tam też kupiłam chyba trzy albo cztery osłonki, więc też wam to pokażę. One są teraz, w tym momencie, więc jeżeli coś wam przypasuje, to to jest dobry moment, żeby od razu iść i kupić, bo ja nie wiem do końca, jak to jest w tym sklepie, ale tym chyba się cały czas e, ten asortyment zmienia. Wybaczcie, że w niedzielę nie było filmu, ale niestety się pochorowałam. Ogólnie poprzednie filmy były nagrywane wcześniej, ponieważ akurat na ten weekend, kiedy się pochorowałam, miałam wyjechać. W końcu nie wyjechałam tak jak miałam wyjechać w czwartek, tylko wyjechałam chyba w sobotę. No i, no i po prostu już nie nagrałam, no bo nie mogłam nagrać <laughs> tego filmu na niedzielę, bo byłam chora. No a potem wyjechałam, no rozumiecie, no tak się tłumaczę. Ale już jestem z dużą ilością nowych osłonek, ładnych bardziej i mniej, a jedna jest paskudna, więc nie ma co czekać, przechodzimy. Więc zacznijmy od tej, którą zamówiłam tak, to sobie myślałam, a może do czegoś będzie pasować, ale nie pasuje i to jest ta doniczka, która się nazywa Form osłonka do storczyków Diament Petit. Jest błyszcząca, ma te diamenty i ogólnie jak tak szybko spojrzałam, to właściwie do niczego nie pasuje. To znaczy, to jest dwunastka storczykowa. No i wygląda tak, to znaczy troszkę się tam zagłębia, nie jest to najgorsze, ale też nie jest nic dobrego. No wykorzystam, no bo już kupiłam. I to jest jedyna mała osłonka, którą zamówiłam. Cała reszta y, to jest duża lub średnia, no bo stwierdziłam, że te mniejsze koszyczki Leni i doniczki te y, storczykowe lub nie, no to jakby mamy ogarnięte w tych osłonkach, które już były. Y, większość tych osłonek, które pokazuję, są też w mniejszych rozmiarach, ale ja postawiłam na takie większe, bo z tym mieliśmy problem. Zacznijmy od tego, co kupiłam w tym dealsie, bo to, bo to są jednak trzy tylko doniczki. Po pierwsze, <laughs> kupiłam taki kubeł na śmieci. To nie jest kubeł na śmieci tak naprawdę. To jest osłonka trzydzieści centymetrów. Kwadratowa, jak pamiętacie, mniejsza. Były, były dwa rodzaje, przynajmniej w tym dealsie, w którym ja byłam. Nie wiem, czy jest więcej. To jest mniejsza trzydzieści, była chyba jeszcze trzydzieści sześć. E, oczywiście kupiłam to e, dla tych e, kwadratowych koszyczków airportowych, które kupiłam, a teraz mam problem, żeby jakoś w coś je wsadzić, no więc ten większy, ale wiecie, ja już to sprawdziłam.
I niestety, mm, no jest y, dużo, no luźne jest, no po prostu jest luźne, nie, nie pasuje. Y, mógłby być ten koszyczek trzydzieści dużo mniejszy, a ten koszyczek niby jest dwadzieścia trzy na dwadzieścia osiem, no to w sumie nie dziwne, że nie pasuje. Ehe, tak, więc ten mniejszy nadal w nic nie wchodzi i w sumie ten większy też w nic nie wchodzi. I teraz mam tylko problem, że mam kwadratową osłonkę, z którą za bardzo nie mam co zrobić, no ale no takie życie. Może po prostu kupię sobie teraz e, kwadratową doniczkę trzydziestkę, na pewno takie są, no i będzie idealnie pasować. Natomiast z tymi wciąż jest problem. I jeszcze kupiłam takie dwie, e, dwadzieścia pięć i trzydzieści, takie są rozmiary. No i zobaczmy, czy któreś z tych większych, o, proszę. Na przykład to, z czym mamy wszyscy problem, e, czyli e, Herkules siedem i pół litra. Kiszka. Bo to mocno tutaj schodzi w dół. E, co mamy jeszcze? Doniczka dwadzieścia sześć centymetrów. Też nie bardzo, bo zobaczcie, ona się zatrzymuje gdzieś tam. Ała. Ała. Zatrzymuje się co najmniej trzy centymetry przed dnem, więc też, no można powiedzieć, że kiszka. No i nie mam już więcej takich dużych. Wszystkie mam większe albo dużo mniejsze. Oczywiście najdziwniejsza doniczka nie wchodzi nigdzie. <laughs> No więc tutaj faktycznie już y, film zaczął się źle, tak jak trochę ostatnio, to znaczy ostatnio później było źle. Ale no, y, jestem trochę skonfundowana, więc idźmy dalej. No ta się nie nadaje, ale mam jeszcze dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć, a to jest dwadzieścia jeden. Nie no, no i też kaszkor. Kiszka straszna. Nie, zatrzymuję się na dnie, więc to w ogóle... Czy ja mam gdzieś Herkulesa trzy litry? Poczekajcie. Aaaa! <laughs> Oblałam się! O! Boże! Cały tyłek mokry. Nie no. O mój Boże! Wybaczcie, ja tego nie robię specjalnie. Chciałam, żeby to był czysto naukowy i pomocny film, ale no teraz e, jeszcze gorzej się będę czuć, siedząc e, w mokrych spodniach. Tak, przyniosłam króla. Jezus Maria, gdzie jest, gdzie jest ta doniczka?
Dobra, tu jest doniczka. Tu jest ta doniczka mniejsza. One były tanie. Ja je kupiłam e, przez e, chęć posiadania tan- taniej doniczki i to było zupełnie bez sensu. Dobra, i od razu wam mówię, już nie będę tego wkładać. Doniczka trzy litra z Herkulesa nie pasuje, jest dużo za mała. O! Dobra, o mój Boże. No teraz to już w ogóle tragedia. Wszystkie doniczki z Dealza e, są do dupy i nie pasują, nie kupujcie ich, chyba że macie e, jakieś takie te dziwne doniczki, których ja po prostu nie mam. Idziemy dalej. O właśnie, idziemy dalej. E, wrócimy do doniczki Lamela Lila, czyli tej długiej doniczki, bo zobaczcie, po pierwsze znalazłam, ja wiedziałam, że ja ją gdzieś mam. Znalazłam tą doniczkę od róż. To jest czternastka. I w ogóle zobaczcie, znalazłam pierwszą osłonkę, która pasuje do, do tej e, dziwnej e, doniczki z zielonego parapetu. Super doniczka, ja wciąż uważam, że jest naprawdę bardzo fajna. E, tutaj zobaczcie, pamiętacie jak chciałam ostatnio? To pokażę wam. Spójrzcie, jak pięknie tam korzenie rosną. Mam nadzieję, że widzicie. Naprawdę jestem bardzo zadowolona. E, wszystkie rośliny, które cięłam wtedy na tym filmie, e, podjęły wzrost. I góry, i doły. E, przyglądam się <laughs> codziennie, sprawdzam, czy żyją. Jest ok. To znaczy tam podejrzewam, że jakieś liście z tych szczytów mogą umrzeć. Jakiś jeden liść, ale to jest zupełnie normalne. No, ale wracamy do tej lilii. No i właśnie, to jest czternastka lila, tak? Tak, sto czterdzieści to jest doniczka do róży. Czternastka i pasuje idealnie. Idealnie, tylko no, trzeba zrobić sobie ten troczek sznure-, sznureczek. E, a to jest e, średnia z tych czterech doniczek e, z zielonego parapetu i też zobaczcie, no to pewnie jakaś czternastka, no bo idealnie, idealnie siedzi. Bardzo jestem zadowolona. Co prawda ja te duże doniczki to mam taki, no, mieszane uczucia mam do nich, ale no już niech będzie. Yy, są też matowe, więc może gdyby ona była czarna albo zielona i matowa, to bym inaczej ją odbierała. Nie mam rozmazanych ust, bo się tak wiecie, tam jak się oblewałam tą wodą, takie rzeczy się działy jakieś nieprzyjemne na mojej twarzy. Teraz przejdźmy do osłonek Ryfo. Osłonki Ryfo to są całkiem spoko. W ogóle e, wszystkie te osłonki mają jakieś kolory e, antracyt. Wszystkie są... To też jest antracyt? Tak. I zobaczcie.
Szczególnie dobrze to widać tu i tu. To... A dobra, bo to są inne firmy. No dobra, no to okej, okej, no już. Chciałam być taka mądra, ale po prostu to są inne firmy. <laughs> Ryfo, Prosper Plast. Są spoko, mi się całkiem podobają. Co prawda nie są zupełnie czarne, ale wyglądają ok. Kupiłam dwie. Jedna Ryfo to jest sto siedemdziesiąt, druga Ryfo, Ryfo dwieście. No i zobaczmy, co nam się tutaj zmieści. No powiem wam, że tak idealnie to nic nam się tutaj nie zmieści, bo ona się dość yy, też ma taki, wiecie, tutaj jest taka ścięta. Yy, to jest... Aha, to jest piętnastka. A gdzie jest siedemnastka? To jest siedemnastka, ale wysoka. O mój Boże, ja myślałam, że ja się dobrze przygotowałam. Nie no. Ja się czuję oszukana przez samą siebie. Znowu jest dokładnie to samo. Siedemnastka. Piętnastka. Co prawda nie wystaje, no ale jest tam luz. Moim zdaniem to jest dobrze. I ja akurat z tego jestem zadowolona, bo też można złapać, wiecie. Mówiłam wam o tym łapaniu, że wolę jak wystaje. Tak jest luz, to też można złapać łatwo, więc jest okej. Ale to jest na przykład taka fajna siedemnastka, ale wysoka. I to już po pierwsze nie wchodzi do samego dna, bo tu to się zwęża. No a po drugie, nawet jakby weszło do samego dna, to by wystawało. Więc nie. Więcej siedemnastek sobie nie przygotowałam. Więc przejdźmy do tej dwudziestki. Tak naprawdę rozmiar to jest sto dziewięćdziesiąt pięć na sto siedemdziesiąt, ale tutaj opis jest dryf ryfo dwieście. Cokolwiek to znaczy. No więc czuję lekkie zażenowanie. O! Ha! Coś się udało. <laughs> To jest dziewiętnastka, trzylitrowa. Taka doniczka produkcyjna. Pół centymetra nie wchodzi do samego końca, pół centymetra do dna ma, ale to moim zdaniem nie jest problem i jest idealna. Jest, dobra, udało się cokolwiek, jak wspaniale, jak się cieszę. Dobra, to tyle z tego ryfo, tak? To tyle z ryfo. Spoko, te mi się naprawdę podobają. Teraz y, taka pojedyncza, która się nazywa Tubus. Antracyt, Prosper Plast dwieście. Pewnie kupiłam ją, bo myślałam, że to wejdzie. <laughs> Magda. Marzenia. A gdzie jest taka średnia doniczka? Tutaj? Poczekajcie. Bo przecież mam jeszcze taką średnią, mniejszą niż tamta.
O, tutaj też jest woda. Wolałabym się drugi raz yy, nie ten, nie oblać, bo już tak ciepło mi się z tą wodą zrobiło. Tak, dobra. Spróbujmy. Przerzucam ją, pewnie słyszycie wodę. Nie pasuje. Nie pasuje, nie pasuje, nie pasuje, nie pasuje, nie pasuje. Po prostu nie pasuje, no wywalę. Ale yy, powiem wam, że może robić za mały kosz na śmieci, bo zobaczcie, w ogóle to nie wygląda jak osłonka, tylko jak mały kosz na śmieci. Dobra, kolejna taka pojedyncza. To się nazywa Form, Form Plastic, yy, firma, yy, osłonka Flow Petit dziewiętnaście centymetrów. O, to może być fajna. No i tak. Dla tych, którzy chcą mieć idealne dopasowanie, no to to nie będzie pasować. Ale zobaczcie, znowu tutaj jest ta sytuacja, to jest y, ta wysoka osłonka storczykowa siedemnastka Teku. Y, Teku naprawdę ma bardzo fajne, takie twarde te, te doniczki y, i zwykle wyższe niż standardowe. Już Wam pokazuję, y, tylko muszę znaleźć siedemnastkę. Tak, zobaczcie, to jest taka tradycyjna, normalna siedemnastka, a to jest Teku. Widzicie różnicę? Myślę, że różnica jest półtora, dwa centymetry i ten plastik jest naprawdę bardzo fajny. Dużo lepszy niż ten, no ale to tam tylko plastik. No, więc yy, do tej yy, dziewiętnastki siedemnastka jest bardzo ok. Czy to jest dziewiętnastka? No powinno być idealnie. Fanfary, oklaski. dziewiętnaście. dziewiętnaście produkcyjna. Jest. Dobra, więc przynajmniej, to znaczy to nie jest jedyna, to już jest kolejna idealna. No i wiecie, to już jest całkiem spora doniczka, no bo poprzednio mówiliśmy o tych mniejszych, ale tam było trochę łatwiej, a im były większe, tym trudniej było tak fajnie naprawdę dopasować. Wydaje mi się, że... Aha, no właśnie, pokażę wam, jak ona wygląda, bo ona jest z takiego czegoś. Mi to się tak średnio podoba, gdyby może było czarne, to by było lepiej. Jest takie zielone w jakiś taki jakby zmieszany był papier toaletowy taki szary. No sami zobaczcie. Mam nadzieję, że będziecie to widzieć. Więc mi się to tak średnio podoba, ale gdyby było czarne, to wytrzymałabym nawet te wzorki. Yy, ale fajnie, idealnie pasuje, więc super. Może zaraz będą kolejne takie, bo to nie jest koniec, słuchajcie, to nie jest koniec, idziemy dalej. Zacznijmy od tych naprawdę dużych.
To jest Prosper Plast Tubo. Z tego Tubo to chyba było całkiem sporo doniczek, no ale ja wzięłam chyba dwie największe, jakie w ogóle były. I to jest Tubo dwieście czterdzieści, rozmiar dwieście trzydzieści dziewięć na dwieście dziesięć, czyli dwadzieścia cztery centymetry i Tubo dwieście dziewięćdziesiąt dwa na dwieście pięćdziesiąt siedem, czyli Tubo trzysta. Duże. Zacznijmy od tej mniejszej. Patrzę, wiecie co tutaj mam? To, to jak zwykle. Dlaczego to nie może wejść w nic? To jest po prostu nie do uwierzenia. dwadzieścia sześć centymetrów doniczka produkcyjna, ale wchodzi tak, że się opiera, więc nie każdy będzie zadowolony. Yy, siedem i pół tu raczej nie wejdzie. No właśnie, nie za bardzo, opiera się jeszcze bardziej, to nawet... No, ja bym wytrzymała, ale wiem, że to dla niektórych to tak boli w oczy, że nie ma szans. Yy, sprawdźmy tego nieszczęśnika, yy, który jak widzicie tak tylko w połowie <laughs> jest w doniczce. Nie no, to też jest za wąskie. Dobra, niestety, ale ta osłonka, no... Yy, wydaje mi się, że wzięłam wszystkie doniczki e, takich różnych rozmiarów, jakie miałam, ale jak widzicie, nie mam takiej dużej, mam większe i mniejsze, ale takiej, żeby ładnie wchodziła do środka, no to nie mam. No i teraz ta największa. Tutaj pewnie dużo osób jest ciekawych, co tutaj wejdzie, bo ja na przykład bardzo bym chciała, żeby ładnie wchodziło to dziewięć i pół litra, bo mam kilka roślin, które potrzebują no dziewięć i pół litra, czyli wiaderka. No i zasmucę was, zasmucę wszystkich, którzy by chcieli, żeby to weszło idealnie. Opiera się. Opiera się i niestety do dna jest co najmniej cztery centymetry, bo no, mój paluch grzebaluch już to sprawdził, ale no tutaj one są też dosyć wysokie i zobaczcie, to dwadzieścia sześć centymetrów. Myślałam, że mam też dwadzieścia osiem, ale albo coś posadziłam i miałam tylko jedno, albo już jestem półślepa i jak szukałam w szafie, to po prostu nie znalazłam. No tak czy inaczej dwadzieścia sześć centymetrów wpada głęboko, widzicie, jest naprawdę głębia. Wsadźmy jeszcze to siedem i pół litra, wiadomo, że wejdzie, ale no wchodzi głęboko i ja bym nie była zadowolona. Sprawdźmy tą kwadratową. Nie, no to jest w ogóle tragedia. No, w ostateczności można by było tak wsadzić. W ostateczności by było można. No i ta trzydziestka wygląda tak. No ogólnie wygląda, jakbym wsadziła dwa kosze na śmieci. Ogólnie w ostateczności to by można było tak wsadzić. W sumie nie jest to najgłupszy pomysł na świecie, ale no jak to wygląda, to sami widzicie.
Dobra, i przechodzimy do ostatniego modelu. Tak, a nie, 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 czekajcie. Mam jeszcze jedną Tubo. Tubo, która tutaj zginęła. E, Tubo sto osiemdziesiąt. I całkiem dobrze, zobaczcie, naprawdę prawie idealnie. Myślę, że każdy byłby zadowolony. No to to jest właśnie ta doniczka storczykowa Teku. Ja dam wam linka. Ja nie wiem, czy dokładnie do tych Teku dałam poprzednio. Wydaje mi się, że tak, ale to są naprawdę super doniczki i no ja je po prostu lubię. Wydaje mi się, że one są minimalnie droższe niż te powiedzmy zwykłe, ale one, no po prostu ja lubię, że one są wyższe. Lubię to, że one są wyższe. Te na przykład też są wyższe, ale do niczego nie pasują. No. Oprócz oczywiście yy, tej lilii, bo lilie są w różnych rozmiarach i prawdopodobnie do tej większej też dałoby lilię dopasować. Jeżeli zależy wam na tym, żeby to nie wystawało, nie wyglądało tak, czyli no niechlujnie i niezbyt ładnie, tylko tak, czyli ładnie się chowało. Yy, są, są takie lilie. Tych lilii jest sporo, na pewno jest osiemnastka. Yy, I jest chyba też dwadzieścia cztery, czyli już taka naprawdę duża. Wracając do osiemnastki Tubo, a jak wygląda z taką zwykłą siedemnastką? No zwykła siedemnastka po prostu głębiej wpada, nie dziwne, no bo jakby miało być inaczej. No i dziewiętnastka wisi, nie dziwne. Ale z tym teku naprawdę super, idealnie. Ja, ja bym była zadowolona, to już by mi pasowało zupełnie i to też już jest naprawdę całkiem spora doniczka, yy, no już taka dorosła roślina tutaj wejdzie, myślę o anturiach. Więc osłonki Tubo yy, już mamy za sobą, czyli zostały mi jeszcze trzy osłonki Satina. Dużo osób pisało o tych yy, osłonkach Satina i dostałam informację, że to też jest Satina. No i Satina piętnastka. Nie kupowałam piętnastki, zaczęłam od Satiny siedemnastki. Proszę bardzo. Satina siedemnastka, Steku siedemnaście, idealnie. Super, bardzo fajnie, naprawdę ekstra. Muszę kupić więcej tych siedemnastek, bo zwykle mi ich brakuje. Albo mam te takie siedemnastki niskie, które mnie strasznie denerwują. Trzeba zrobić zapas teku. Kolejna. Satina dwadzieścia. O! Yy, Satina dwadzieścia. Sprawdzam teraz yy, Herkulesa, ten jeden i trzy litra. Oj, słuchajcie, słuchajcie.
Nie jeden i trzy litra, tylko trzy litry, ale wiem, że ludzie z tym mają też problem. I patrzcie, e, Satina, jeszcze raz, Satina dwudziestka z Herkulesem trzylitrowym e, pasuje idealnie. W ogóle już zostanie w niej, bo super pasuje, ekstra. Jestem bardzo zadowolona. Zobaczcie, w ogóle nic nie wystaje. Co prawda dla mnie to jest troszeczkę już problem z wyjmowaniem, ale nie jest tak, że tam jest całkiem e, ciasno, więc da się wyjąć, widzicie, to naprawdę super, wspaniale, ekstra. Faktycznie ta Satina jest e, fajna. Satina dwadzieścia pięć. Dziad jest duży. <gasps> Nie to, że idealnie, ale źle nie jest. Patrzcie na to, dziwna doniczka. Satina, Satina to najlepsze osłonki, jakie są. Wow. Spójrzcie, ekstra. No naprawdę, wspaniale, cudownie. Dobra, więc dziwna osłonka w tym rozmiarze, w którym y, mam, y, bo są różne rozmiary oczywiście, y, będzie wszystko w opisie, no to pasuje. No ale może jeszcze coś pasuje. Yy, Herkules siedem i pół litra. No, zasmucę wszystkich, tak nachodzi. Dla mnie to nie jest problem, ja jestem zadowolona i dochodzi prawie do końca. Pół centymetra mniej więcej zostaje, więc okej jak dla mnie. No nie wszyscy będą zadowoleni, ale dla mnie jak najbardziej okej. Okay. To jest kolor antracyt. Ten kolor antracyt to nie jest czarny, to też wcale nie jest czarny, ale to, to jest szary. To jest szary kolor. Ale się rozochociłam. Sprawdźmy coś jeszcze. Dobra. Yy, dwadzieścia sześć centymetrów nie pasuje, bo się opiera tak i jest naprawdę dużo tam jeszcze do dna. Yy, no więc to wszystko. Spójrzmy jeszcze na to dziwne kwadratowe. Nie pasuje. Oj, oj, przycięłam liść króla. A kwadratowa z satiną, ta mniejsza kwadrat, ten mniejszy kwadrat, czyli sześć i pół, dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów, wchodzi tak. Yy, czyli chyba lepiej niż z tym poprzednim, yy, z tym, yy, jak to się nazywało, tubo, tak? To chyba lepiej. Bo tak bardzo nie wystaje yy, i jest, no, mam wrażenie, bardziej dopasowane.
No dobra, słuchajcie, to by było na tyle. To są wszystkie osłonki, które dla Was przygotowałam. Tak naprawdę ja je przygotowałam dzięki Wam, bo Wy mi napisaliście, że one istnieją, żebym je przetestowała. Yy, sprawdziła, to znaczy nie pisaliście, że rób kolejny film, tylko dawaliście mi przykłady naprawdę fajnych osłonek i bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Dzięki Wam więcej osób się o tym dowie, bo mam nadzieję, że więcej osób ogląda filmy niż czyta <laughs> komentarze. Wiem, że strasznie to brzmi już, wiecie, siedzę, mam mokry tyłek i początek tego filmu znów był słaby, no ale yy, przyznajcie, że osłonki satiny, yy, czy tam satina, poza tym, że są szare, a nie czarne, no ale są też inne kolory. Ogólnie kolorów jest kilka, na pewno są białe, więc dla tych, którzy lubią białe, no to w ogóle nie będzie problemu. Ale mi to tak bardzo nie przeszkadza, że są szare, ale wiem, że ludzie, y, którzy chcą mieć czarne osłonki, żadnej, żadnego innego koloru nie akceptują. No więc mówię, że to, to jest szare, to jest naprawdę szare. No ale osłonki Satina zrobiły robotę. Jestem pod wrażeniem i jestem zadowolona. No i troszeczkę rozwiązał się, przynajmniej mam nadzieję, ten problem z tymi fajnymi doniczkami z zielonego parapetu. <laughs> Rozwiązał się problem tak zwanej dziwnej doniczki. No, jeżeli chodzi o <laughs> te kwadratowe, airpotowe, to się problem nie rozwiązał, ale może kiedyś się rozwiąże. Mam nadzieję, że tak, no bo ogólnie, no, tak jak mówię, no dla mnie to nie jest problem, żeby wsadzić kwadratową do okrągłej. Nie wygląda to najlepiej, ale wolałabym kwadratową do kwadratowej, która dobrze y, się komponuje. Dzięki, że byliście ze mną i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!